Także co, dotarliśmy do trzeciej łąki. Ta łąka jest bardzo długa, bo ma ponad kilometr, a jest wąska, nie wiem, nawet zmierzę ile. W różnych miejscach oczywiście jest różna szerokość, ale akurat tutaj jest raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, no, siedem metrów szeroka. Oczywiście w niektórych miejscach jest szersza. Także tu jest, nie wiem też dokładnie, nie, nie orientuję się w tym zbytnio, ile tu jest yy, areału. Także zaczynamy rozkładać, no i kosić. Także jedziemy już. Na razie pierwszy pogląd na tej długiej łące. E, widać, trawa jest duża. Ładnie się pogląd układa. Ta łąka ma ponad kilometr. Jest długa, bo naprawdę długa, tak jak mierzyliśmy yy, siedem metrów w tamtym miejscu, tu będzie na pewno szerzej. Kiedyś tu było pole, no ale zrobiliśmy łąkę, bo się już nie uprawia tak.
Trawa jest duża. Dobra, będę później nagrywał. Także trzecia łąka już jest wykoszona. Tak widać. Ta najdłuższa. Jesteśmy mniej więcej na środku jej. Ładnie się wykosiło. Także super. Sąsiad co tu przyjedzie z przetrząsaczem, to wysuszy. Także co? Będziemy jechać teraz na drugą. Złożę ten, tą y, kosiarkę i zobaczymy się już chyba na tej czwartej łące. Także do zobaczenia. Jesteśmy na tej czwartej łące. Ona jest tak, można powiedzieć, w środku lasu. Tu las jest. Tutaj jest taki kwadracik. Nie jest też duża. W sumie jak ją skoszę dzisiaj, to będzie gdzieś około trzech hektarów, co skosiliśmy. Także z tymi wszystkimi dojazdami jest godzina właśnie, kurde, dziesiąta już. Najwięcej schodzi na dojazdach. Niestety mam tak porozrzucane te działki. No, no i co zrobić? No. Dobra, także rozkładam i jedziemy. Przejechałem już trzy razy, jadę czwarty raz. Tak jak mówię, tu jest mały kawałek, taki kwadracik. Można powiedzieć w środku lasu. Bardzo w tym roku świnie skopały, dlatego jest nierówno. Kosi się bardzo dobrze. Nawet się ciągnik nie grzeje.
Ale skosiliśmy tą czwartą. Zastanawiam się, bo jeszcze trochę czasu, to czy nie podjechać jeszcze sobie tam sadu podkosić, zobaczę. Także tak jak widzicie, tutaj jest mały był kawałek, taki kwadracik. Tak jak widać. No i co, składamy i podjadę może jeszcze tamten sadzik. Zobaczymy. Do zobaczenia. Kosimy sad, dojechałem. Tam e, kosiłem wczoraj, e, trochę dalej. Jak widać. A dzisiaj końcówkę tutaj. Wykoszę to i na dzisiaj starczy.
Także sad wykoszony. I to by było na dzisiaj tyle. Do zobaczenia w kolejnych odcinkach. Subskrybujcie, oceniajcie, komentujcie. Liczę na to. Mi to pomoże w tworzeniu kolejnych filmów. Także pozdrawiam wszystkich i do zobaczenia w kolejnych odcinkach. Trzymajcie się.
Take me. You're so hypnotizing. Could you be the devil? Could you be?